Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Westland. Dobra, ja dalej bujam się tutaj w jaskini i znalazłem, znalazłem czwartą głowę, była w trzecim wejściu. Ja bym sobie dał rękę uciąć, no może nie rękę, ale naprawdę myślałem, ja byłem w trzeciej jaskini i nie sądziłem, że ja nie wziąłem tej głowy. No bo jak to mogło się stać, jak pokonałem bossa? Ja dość, nie no, nie byłem dość dawno w tej jaskini. A może mi się pomyliło, ja byłem w czwartej, a w trzeciej nie byłem. Dziwne. Ale na tym ołtarzu widzieliście, są trzy głowy i czwartej nie ma. Tutaj jakby z czwartego wejścia. Ale zobaczcie, dziewięćdziesiąt dwa H P mi zostało. Ledwo ją pokonałem. Ledwo. Ale dobra, udało się. Trzeci odcinek i mam nadzieję, że was tym drugim nie zanudziłem, ale naprawdę myślałem, że, że tam jest ta, ta, gło-, ta głowa. Zobaczcie, takiego głowa bożka. Także jeśli wam tej braku-, ta, jeśli brakuje wam tą, tą, tą głowę, tej głowy, to w trzecim pomieszczeniu znajdziecie. To nie wiem dlaczego mam podwójnie, ale to chyba jak na początku się... Dobra, panowie i panie, jak oglądają, trzeba stąd wyjść teraz. Idziemy, robimy ołtarz w końcu. W końcu, Boże, ludzie. Ja się cieszę. Dobra, chyba idę, do, idę, dobra. O, w końcu. Za, wychodzimy stąd, uciekamy stąd. Ale jeszcze jedno, zadał, zadałaby mi jeszcze jedno uderzenie i bym padł. To by była klęska. Dobra. Oto chwila prawdy. W końcu, w końcu udało się. trzy, dwa, jeden, pum. Umieszczono głowę. No i mamy. Teraz umieszcz pieczęć duchów, aby uwolnić energię. Loch zostanie zresetowany, stanie się trudniejszy. Aha.
No właśnie o tych mówiłem, tych pieczęć. Umieść pieczęć. Także to jak się zresetuje, znaczy w sumie chyba nie wiem czy nie, teraz chyba nie będzie działać. Jakbym poszedł do pierwszego pomieszczenia, zabił bossa, to z niego zamiast głowa to wypada właśnie ta pieczęć. Trzy, cztery pieczęcie trzeba mieć. Także musimy jeszcze raz to odwiedzić. I jak weźmiemy to już umieścimy, to będzie coraz trudniej i coraz lepsze y, dropy. Także mamy cztery głowy. Fajnie. W końcu, w końcu. Ale zobaczymy, czy jak wyjdę teraz z tego, czy zaliczymy misję. Także to taki będzie krótki odcinek, bo chciałem właśnie nagrać w tym drugim. Ale co? Wykona- wykonałem, jest. Idziemy odebrać dziesięć tysięcy doświadczenia i jedną żywicę. Żywica mi się przyda do budowy most, mostu. Dobra, chyba pójdziemy odebrać misję i zakończymy sobie odcinek. No bo tu na razie nie mam co robić. Muszę czekać dwa dni, aż mi się zresetuje jaskinia duchów i będziemy zbierać tą pieczęć. Dobra, idziemy szybko, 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 szybko. Dobra, fajnie. Fajnie, jest już zrobione, fajnie się to świeci. Dobra, trzeba coś zjeść, bo jak mi życie ubędzie, to zginę. Idziemy odebrać i kończymy tą misję w końcu. Jeszcze ten amulet. Może ten amulet, ja mam te pierścienie, tylko ja muszę jeszcze się przejść do tam właśnie na zimowy obszar, do Indian i zobaczyć dokładnie, ile mi tych pierścieni potrzeba, bo chyba trzy. Jakiś zdobyłem teraz, a tu jakie mam w ogóle? Tu mamy pięć plus i tu pięć plus. Właśnie nie wiem, czy mi trzy czy cztery są potrzebne. Ale fajnie, fajnie, udało się. Ogólnie po, po nagraniu drugiego odcinka ja poszedłem jeszcze raz czwarty, czwarte pomieszczenie przeszukać. Nic, nic. Szukałem, szukałem. No mówię, dobra, pójdę, zanim wyjdę jeszcze do tego trzeciego pomieszczenia. No i tak sobie pochodziłem i trafiłem, no dziewięćdziesiąt dwa H P. Ale już mam to z głowy, fajnie, fajnie, bo kolejny jakiś tak procent gry.
Zrobione. O, nie mam chyba... <coughs> Chyba nie pójdziemy. Nie mam energii. Poczekajcie. E, sklep. Gdzie to jest? E, jedna? O. Dobra, kupujemy. sto osiemdziesiąt monet. No ale musimy, musimy. Tylko teraz znowu musimy tu wejść i nakarmić na, na naszego konika. Dobra, mam miejsce. Gdzie to? Ale ten, ten... Już mógłby to zdjąć. Święty już po świętach. E, jeszcze te dynie mi zostały, ale nie wiem, co z nim mam zrobić. Myślałem, że zniknął po tym. Dobra. A co to tak mało? A, trzydzieści, dobra, tak. Jest, jest, jest git. Dobra. Nakarmę. Będzie full? Będzie akurat. Dobra, jeszcze mi zostało tam trochę. Także możemy teraz jechać odebrać. No i pomału będziemy kończyć odcinek. No i dobra. Odbierzemy. Akurat pewnie, pewnie, pewnie poziom mi dojdzie. I wchodzimy. Tylko to nie od szeryfa. To chyba dostałem od kogoś innego.
Dobra, odbieramy, odbieramy. A kto to mi dał w ogóle to? Ogólnie ktoś mi tutaj to dał? A ten mi coś dał. To chyba on. On. Gotowe. Pięknie, mamy... Nie, nie doszedł mi level. Zobaczcie, trochę brakuje. Ale jest wykonane, czyli ołtarz już mamy. Teraz zbieramy sobie pieczęcie. Dobra, tutaj mam... A to to dobra. Jeszcze chcę zobaczyć. Yy... Mam dwie żywice. Jest mi chyba potrzebne dziesięć sztuk, żeby zrobić ten most. Ale to w następnym odcinku pójdziemy tam, zobaczymy. Pokażę wam mniej więcej, znaczy pewnie pokazywałem wcześniej, yy, co potrzebne, żeby zbudować ten most, ale pokażę wam w następnym odcinku. Mi chyba tylko brakuje trochę czarnych gwoździ i właśnie osiem jeszcze sztuk tych wiaderek z żywicą. No dobra. Myślę, że to będzie tyle. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, mimo że no nie widzieliście tutaj walki, ale ja tu bardzo nie, trochę tam pozabijałem, no i zabiłem tego ostatniego bossa, którego myślałem, że wcześniej zabiłem w tym trzecim pomieszczeniu. No, ta głowa mi jeszcze została. Mogę ją założyć? <laughs> Nie można, szkoda. No i co? Także wiecie, gdzie można tą ostatnią głowę. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapeczkę i subika. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć wszystkim.